Cześć, Patrycja.
Hejo, dawno się nie widzieliśmy.
No właśnie, dawno się nie widzieliśmy, ja się zastanawiam, co ty tu robisz, dlaczego ty jesteś tu, a nie odsypiasz imprezy.
Słuchaj, no z dwóch powodów. Po pierwsze zostałam nominowana do nagrody jako osoba, która szerzy, wiesz, pomoc innym i to jest dla mnie bardzo wartościowe wyróżnienie. Co powiedziałam?
Szerzy pomoc innym.
Ale nie, zostałam nominowana, prawda? Tak powiedziałam. No dobrze, dobrze.
No.
<laughs>
<laughs> Okej, czyli chyba była na tej imprezie, dajmy dziewczynie spokój, dajmy jej spokój.
Zostałam nominowana, a po drugie wzięłam udział jako panelistka w temacie, który jest mi ważny i bliski, czyli autentyczność i siła kobieca i chciałam być tutaj i wspierać inne kobiety.
No i super, a jak było na imprezie?
<laughs> No i super. Mam to gdzieś. <laughs> Kocham cię. Wiesz co, jak było na imprezie? Super było na imprezie, ale chyba nie mogę nic mówić.
Czyli zakaz informowania mediów o szczegółach imprezy.
Ale ogólnie wszyscy się bardzo dobrze bawili, było dużo muzyki, tak powiem.
A jak wy się tam zżyliście ze sobą? To są prawdziwe, szczere relacje, czy tylko relacje zawodowe? Jak to wygląda?
Nie, absolutnie się bardzo zżyliśmy i nawet chyba jurorzy o tym mówili podczas odcinka, że mają swoją nawet grupę na WhatsAppie czy gdzieś i jak się nazywają i że cały czas ze sobą rozmawiają, gdzieś tam zżyli się. My się jako prowadzący bardzo zżyliśmy, tworzymy fajny team, ale przede wszystkim cała produkcja. Ja naprawdę, to nie jest, że ja tu kadzę i wymyślam, ale no, lubimy się po prostu i wydaje mi się, że to widać i to przeszło przez ekran i dzięki czemu jest kolejna edycja.
A jakim prowadzącym twoim zdaniem jest Adam Zdrójkowski?
Energetycznym, zabawnym, momentami słodkim, takim wspierającym uczestników. No, a twoim zdaniem?
Moim zdaniem to samo, czyli rozumiem, że to jest jego tajna broń i on właśnie tym kupuje widzów.
Tak, i uważam, że każdy ma swoją tajną broń w naszej trójce i to się fajnie uzupełnia.
Bo ty chyba masz jedno z większych doświadczeń, Maciek ma największe doświadczenie w prowadzeniu.
Tak. <laughs>
Czy zajmowaliście się Adamem, trochę radziliście mu co i jak, czy nie było takich rozmów?
Myślę, że każdy z nas, jeżeli potrzebuje wsparcia albo poradzić się w jakiejś kwestii, to nawzajem się do siebie zwracał. Ja bardzo często z czymś przychodziłam do Maćka i mogłam liczyć na wsparcie. Adaś przychodził też czasami do Maćka, czasami ja do Adasia, Adaś do mnie, jakby wymienialiśmy się tym.
Okej, to z czym przychodziłaś do Maćka? Z jakimi zapytaniami? Co było dla ciebie istotne, żeby wyjaśnić?
No wiesz, on zna ten program od podszewki, robił go od samego początku, więc na przykład chciałam zrozumieć, jak będzie montowany program, jak wyglądają odcinki castingowe, jak bardzo dużo wchodzi w ogóle rozmów z naszych, które mamy za kulisami do montażu finalnie, do odcinka w sensie, nie?
Mhm.
I on mi powiedział jedną rzecz na samym początku programu, żebym była po prostu sobą, bo on lubi tę wersję moją najbardziej. Taką z jajem, tak powiedział. <laughs>
Czy twoim zdaniem girl power istnieje?
Girl power istnieje, ale najczęściej girl power mają te laski, które rzadko... Inaczej, jeszcze raz. Girl power, girl power. <laughs>
Problem z angielskim. Jeszcze raz.
Ale z polskim był przed chwilą też. Dobra, Dobra, przepraszam.
To ja ci zadam pytanie. Patrycja, czy twoim zdaniem girl power istnieje?
Tak, girl power istnieje, ale moim zdaniem najczęściej te dziewczyny, które mają autentyczny girl power i wsparcie, nie są tymi, które mówią o tym, że mają.
Czyli rozumiem, że te, co mówią i sobie robią etykietki, nie mają, a te, które nie mówią, mają.
Nie wszystkie, nie generalizujmy, ale bardzo często te osoby mnie zawiodły. Nie generalizujemy, ale bardzo często, to jest słowo, którego użyłam, często, nie zawsze, tak.
Hmm?
I bardzo rozczarowujące jest, kiedy osoby, które mają tę etykietkę, o której wspomniałeś i są doceniane w tej kwestii, a potem okazuje się, że nienawidzą kobiet.
A kobieta kobiecie wilkiem?
Często.
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego u facetów jest tak, że my się lubimy, wspieramy, zapraszamy na jakieś tam piwa, nie piwa, a kobieta kobiecie chciałaby nóż w plecy wbić?
No właśnie to mnie ciekawi. Tak. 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 Ja o tym często mówię na panelach właśnie, wiesz, bo
No dobra, no to z czego to się bierze?
moim zdaniem bierze się to ze społeczeństwa, które było tak zaprogramowane w poprzednich dekadach, żeby kobiety na siebie nastawiać. No i też z braku lojalności często, nie?
A jak postrzegasz takie kobiety, które głośno krzyczą, że no ja jestem za kobietami, a tak naprawdę nie są za tymi kobietami? Czy to jest obłuda?
Robią mi przykrość. Na pewno to jest obłuda, ale nie jestem zła. Jest mi po prostu przykro. Jestem zawiedziona.
A nie chcesz kogoś tutaj wyjawić, kto tak jest?
Nie, ale przed chwilą na nią patrzyłam. <laughs> Była tutaj.
Zdemaskować?
<laughs> Przed sekundą przeszła.
O, aha, okej.
<laughs>
A rozmawiałaś z nią o tym?
Tak.
I co usłyszałaś?
Że to jest jej forma zarabiania pieniędzy.
No to chyba przykre, że ktoś tak właśnie to chce monetyzować, a nie po prostu tym być.
I było mi przykro, po prostu. Tak. No ale co zrobisz? Nie wszyscy są tacy sami jak ty. Każdy ma jakieś wady. Ja też mam wady. Ty na pewno masz wady, jakąś chociaż jedną.
Gdzie? Daj spokój.
<laughs> Ja mam za ciebie w takim razie wady.
Czyli show biznes kłamie.
Nie zawsze, bo jak lubisz tak, dla ciebie tylko jest albo lewo, albo prawo.
Dla widzów też albo lewo, albo prawo.
A nie idziesz czasem środkiem.
No wiesz, oni chcą konkrety.
Nieprawda.
Albo tak, albo tak. I oni chcą, żeby, wiesz, takim przedstawiać ten świat.
Nie, nie ma tak. Każdy... Myślisz? A mi się wydaje, że ludzie chcą prawdy, a prawda jest szara.
Tak.
Prawda jest taka, że są osoby, które są takie, a są też takie, które nie są takie. Wiem, że moja elokwencja dzisiaj pozostawia wiele do życzenia, drodzy Państwo, ale był wczoraj after. <laughs> To must be the music.
Porzucamy ten temat, przechodzimy do ostatniego tematu. Patrycja, co ty sądzisz o tym, że prezenty komunijne teraz są takie bardzo drogie?
Czyli wczoraj ślub, a dzisiaj komunijny.
Że ludzie, wiesz, kupują tym dzieciom z okazji komunii kłady, telefony, komputery, że kompletnie zapomina się o ceremonii, a pamięta się o prezentach. Jak ty to postrzegasz?
Ja jestem z domu bardzo wierzącego. Moja ciocia, jedna już świętej pamięci i teraz, która jeszcze żyje i ma się świetnie, są zakonnicami. Chyba wiesz o tym, chyba kiedyś o tym gadaliśmy, czy nie?
Tak. I właśnie dlatego się postanowiłem zapytać.
Tak, więc na pewno z ich perspektywy i z mojego wychowania ceremonia i sam akt chrztu jest najważniejszy.
<laughs> Komunii.
O Boże, przepraszam. Ale chrztu też! Chrztu też, przepraszam cię.
No tak, ale o prezentach, o prezentach.
No już zmierzam tam właśnie, że wiesz, akt komunii, przepraszam cię. Jestem zmęczona, no daj żyć.
No, <laughs> ja to lubię, no.
Cieszę się, że w ogóle składam zdania. Akt komunii jest bardzo... To wtedy nie wiem, czy to jest akt, bo akt chrztu.
No, sakrament komunii. No dobra, o tych prezentach, o tych prezentach.
Tak, dziękuję, tak.
Co sądzisz o tym, że one są takie wyniosłe?
No, że to jest bardzo ważne, ale ja uważam, że jeżeli masz pieniądze i możesz podarować swojemu dziecku lepszy byt niż ty sam miałeś, to czemu nie? Natomiast czy jestem za tym, żeby rozpieszczać dzieci? Nie uważam, że jestem osobą adekwatną do wypowiadania się, bo nie posiadam dzieci. Posiadam dużo rodzeństwa, ale nie posiadam dzieci.
Mhm. Ale to nie jest tak, że trochę to przyćmiewa te ceremonie, że dzieci nie czekają na sakrament, tylko czekają na prezenty, że trochę nam się w głowach <laughs> przewracało?
Nie. Nie, jeżeli jest dziecko dobrze wychowane i w wierze i jest zaangażowane w cały właśnie sakrament i proces przygotowawczy do komunii, to uważam, że nie miesza się w głowie.
Mhm. Dziękuję.
Ale co, śmiejesz się, że mi się pomieszało w głowie?
Nie, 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 nie. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Już nie męczmy Patrycji.
Idź do domu, tak? Patrycja musi iść zjeść i do domku spać.
A ty już skończyłaś na dziś?
Nie, no jeszcze gala.
A, okej.
A co myślisz, że nie mam?
A wieczorem jeszcze Eurowizja.
Tak, idę oglądać.
Mamy kciuki za Justynę Steczkowską.
Tak, oglądamy wszyscy razem.
No, dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
A, dzięki.
Cześć.